Bez wątpienia pierwszy sezon 1670, który zadebiutował na Netflixie prawie 2 lata temu, stał się momentalnie hitem, rozbudzając serca widzów praktycznie w całym kraju. Kto, powiem, nie zna na ten moment Adamczychy i najsłynniejszego Jana Pawła w historii Polski. Praktycznie na każdym kroku jesteśmy wręcz atakowani serialem stosunkowo wyjątkowym i nowatorskim jak na standardy naszej kinematografii. Nie pamiętam, aby jakiekolwiek dzieło było aż tak często cytowane wśród widzów. Nie wiem, może jeszcze Dzień Świra czy Nic Śmiesznego, lecz tutaj pamiętajmy, że mówimy o kultowych klasykach polskiej komedii, nie o dosyć eksperymentalnym, świeżym serialu przełamującym pewne gatunkowe szlaki. Rodzina Adamczewskich jest widoczna wszędzie, nawet wśród fantastów, gdzie na niejednym konwencie można znaleźć merch związany z księdzem Jakubem bądź cosplayerów Jana Pawła. A to wszystko za sprawą pierwszego sezonu, który opowiadał wówczas o wiośnie w Adamczysze, o zawiłościach rodzinnych czy też niesnaskach z drugim właścicielem wsi, czyli Andrzejem. Koloryt tego świata cudownie przedstawiają nam Maciej Buchwald i Kordian Kądziela, którzy także stworzyli dla Prime'a Gąskę. Za scenariusz bowiem odpowiada Jakub Ryżuło, współscenarzysta polskiej odsłony The Office. Zatem i tutaj dostaliśmy mokumentalną wariację na temat szlacheckiego życia, lecz wiecie, bez kamer, ale z łamaniem czwartej ściany. Sukces tego serialu wręcz od razu wołał o drugi sezon, który także prędko się ziścił, kiedy to Netflix ogłosił, że firma zamówiła kolejne odcinki. I choć pierwszy kończył się niejednoznacznie, czyli w razie ewentualnej klapy można było go po prostu zakończyć, tak już teraz mogę powiedzieć, że trzeci jest niemalże pewny. Patrząc na mnogą ilość pootwieranych wątków oczywiście, no i na zapowiedź od samego bohatera serialu. Już pierwsze odcinki pokazują kolejne perypetie głównych postaci, wrzucając nas do dobrej starej Adamczychy. Jan Paweł raduje się z eksmisji Andrzeja i jego żony, Jakub próbuje się wbić w łaski ojca, jak to do tej pory bywało, starając się o przypisanie mu wsi, a Aniela z kolei nadal kryje swój niepewny związek z Maciejem. Całość jednak rozpoczyna się od wakacji w Turcji, które mogą zmienić losy całej rodziny, bowiem to z nich wychodzi najważniejszy wątek serialu, czyli organizacja królewskich dożynek, która spada na Adamczychę, a z którą jakby można się było spodziewać, sam Jan Paweł nadal nie radzi sobie z tym najlepiej. W tym wszystkim jest jak zawsze zgrabnie ukryty komentarz i analogia do świata nas otaczającego. Twórcy 1670 jak zawsze bawią się formą, aby opowiedzieć ciekawą historię z ulubionymi bohaterami w roli głównej. Dostajemy mnogą ilość wątków, od organizacji dożynek przez nielegalny przemyt soli, po okultyzm i palenie czarownic. Buchwald i Kądziela pozwalają sobie na znacznie więcej niż w poprzednim sezonie, który można było w zasadzie potraktować jako rozgrzewkę przed tym, co dostajemy w nowym.
Wychodzimy od czasu do czasu poza Adamczychem w kilka nowych miejsc, które przedstawiają kolejne elementy naszego świata, tyle że w szlachecko-pańszczyźnianych barwach. 1670 jednak nie jest tylko zbiorem ciekawych skeczy i analogii wobec naszego świata. Osobiście nawet odczułem, jakby tym razem trochę ograniczono przesadzony żart, aby wzbudzić w nas zupełnie inne emocje. Drugi sezon rozwija praktycznie każdą z postaci i opowiada ich historię, nakreślając już na samym wstępie ich wyraźne cele. Tym samym daje momenty na lekką refleksję, staje się powolniejszy, pozwala odetchnąć od ciągłego śmiechu. Jan Paweł nadal na pierwszym polu trzyma swoją wschodzącą karierę polityczną, Jakub wciąż walczy o władzę w Adamczysze, a Aniela skrywa swój związek z Maciejem, co z kolei doprowadza do wprowadzenia nowej postaci w środek ich relacji. Wielkomiejskiego szlachcica Marcina, który wznosi kolejny nowy konflikt serialu, a który pojawia się praktycznie przez cały czas, najpierw po prostu jako królewska wizytacja, później ma swoją własną historię do opowiedzenia. W tym wszystkim jest miejsce chociażby dla takiej Zofii, która przewartościowuje sobie pewne kwestie, zwłaszcza te związane z jej niedawnym romansem. Bogdan z kolei przejmuje majątek Andrzeja, szukając swojej wybranki, jednak z bratem Zofii dzieje się coś nietypowego, czego większość nie jest w stanie po prostu zbytnio dostrzec. Każdy z bohaterów praktycznie przechodzi pewną drogę. Jak pierwszy sezon opowiadał o jesieni, tak drugi przedstawia Adamczychę w upalnym lecie, co skądinąd doskonale wpisuje się w zakończenie kalendarzowego lata. W ciągu tych zaledwie 8 półgodzinnych odcinków każdy z bohaterów przejdzie przez pewną metamorfozę, a Adamczycha i relacje między bohaterami nie będą już takie same. Twórcy nie stawiają tylko i wyłącznie na komentarz w postaci przełamującego czwartą ścianę żartu, a tym razem bardziej na relacje między bohaterami, które zdążyły wykiełkować w poprzednim sezonie, które przejdą przez niejedną próbę. Dla części będzie to lekcja pokory i skruchy, lecz Adamczycha nie pozostanie taka sama, co tylko udowadnia solidność całej tej produkcji. Tym samym twórcy także nie zapominają o pewnej słowiańskości serialu, albowiem pojawiają się tym razem pewne elementy związane z naszą rodzimą mitologią, co podbudowane jest jeszcze przepiękną ludową melodią, wchodzącą w piękne tony znane z Wiedźmina czy Chłopów. Z kolei jak dostaliśmy odcinek o Nocy Kupały, wręcz aż się prosiło o angaż żywiołaka. Żywiołowo jednak było podczas całej nowej serii 1670. Zdecydowano się również na recast jednej z bardziej charakterystycznych postaci pierwszego sezonu, co może wzbudzać pewne kontrowersje na start. Stanisław, starszy i bardziej zbuntowany syn Jana Pawła, pierwotnie grany przez Michała Balickiego, odszedł z serialu, by rozwijać dalszą karierę, m.in. w edukacji i emigracji XD.
Na jego miejscu pojawił się Filip Zaręba. Początkowo mógł wydawać się jedynie niepozornym dodatkiem, jednak szybko otrzymał własny wątek, który pozwolił mu zbudować zupełnie inną wizję postaci. Jego Stanisław jest wycofany, niezrozumiany i wewnętrznie stłumiony, a mimo wspólnego działania z bratem wyczuwa się w nim pewną subtelną rywalizację. Drugi sezon 1670 działa już na ustanowionych wcześniej zasadach, co pozwala na dokładniejsze wejście w dalszą historię każdej postaci. Jest tym samym dosadniejszy niż poprzedni, bardziej przegięty. W tym jednak rodzi się niewielka obawa, czy forma się po prostu nie wyczerpie. Pierwszy sezon zachwycał nowym podejściem do tematu i zwyczajnie gatunkowością. Drugi wspaniale to kontynuuje, lecz pamiętajmy, kolejne historie już w drodze. Dostajemy tym razem fabułę nieco bardziej stonowaną, pozwalającą nam jeszcze mocniej zżyć się z tymi postaciami. Twórcy pozwalają sobie na zdecydowanie więcej wątków, otwierając tym samym furtkę na kolejne. Możemy mieć tylko nadzieję, że nie dłużej niż w przeciągu kolejnych 2 lat dostaniemy trzeci sezon. Koniecznie dajcie znać, co sądzicie o nowej odsłonie tego już kultowego wręcz serialu.